Na szczęście tylko dwóch członków załogi straciłem. Nie więcej.
Und ausgerechnet Himmler!
Witam z powrotem na kanale Kowal z tej strony, a w tym odcinku przejdziemy się amerykańskim czołgiem T dwadzieścia pięć, tak naprawdę eksperymentalnym na battle ratingu pięć kropka siedem, czyli tak de facto będziemy walczyć z tygrysami, jedynkami i z panterami, maksymalna uptier na tygrysy dwójki. Co do samego profilu historycznego, był to czołg prototypowy przede wszystkim, który nigdy nie został wprowadzony do aktywnej służby. I ogólnie informacji o tym czołgu jest dość mało. Z założenia T dwadzieścia pięć miał uzupełniać czołgi T dwadzieścia sześć, które także były w trakcie procesu rozwoju i produkcji, powiedzmy, w tym samym czasie. I czołgi T dwadzieścia sześć były identyczne do czołgu T dwadzieścia pięć, z wyjątkiem po prostu, że T dwadzieścia sześć miały grubszy pancerz. Ostatecznie y, armia U S A odrzuciła projekt z dziewięćdziesięciomilimetrowym działem, jeżeli chodzi o M dwadzieścia sześć czołgi, czyli to, co tutaj następuje później, czyli Pershing. Ostatecznie został w tą armatę i tak wyposażony. I jak widzicie, pancerz kadłuba sto jeden milimetrów, tutaj mamy pancerz kadłuba siedemdziesiąt sześć milimetrów. Tak de facto są to praktycznie te same czołgi. Ostatecznie czołgi T dwadzieścia sześć zostały wprowadzone do produkcji i tak jak mówię, projekt T dwadzieścia pięć został porzucony. Dlaczego ten czołg znalazł się w grze? Ponieważ w trakcie, y, kiedy ta cała przepychanka między, y, w środku armii U S A trwała między projektem T dwadzieścia sześć i T dwadzieścia pięć, zostało już wyprodukowanych parę czołgów T dwadzieścia pięć gotowych do akcji, ale przez to, że, że armia bała się, że elektryczna skrzynia biegów, dobrze słyszycie, byłaby zbyt skomplikowana dla mechaników w polu i ostatecznie zawsze były one trzymane w magazynach, nigdy nie dotarły na front. I co do samego czołgu w grze, oczywiście tutaj na froncie jest on praktycznie non-stop obecny na battle ratingu pięć siedem. Jest to jeden z tych rodzynków, które naprawdę świetnie sobie dają radę. Pancerz oczywiście zostawia sporo do życzenia, bo jak widzicie tutaj, no mimo wszystko grubości efektywne. Nie wiem, jak to ująć, bo tutaj nie powinniśmy praktycznie nic odbijać, ale zdarzyło mi się niejednokrotnie odbić pociski z T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć, z Tygrysa jedynki, bardzo różnie, naprawdę pod ekstremalnymi kątami albo z ich strony złe trafienie. Tutaj pancerz, jak widzicie, tutaj jest ogromny, tutaj samo yy, jarzmo działa. Nawet sobie jakoś daje radę, szczególnie że tutaj z tyłu mamy jeszcze jedną płytę, ale jeżeli zostaniemy tra-, trafieni bezpośrednio tutaj, to wszystko na tym battle ratingu powinno nas przebić. Działa Pantery nie mają z nami żadnego problemu. Za to mamy tutaj ten prymitywny Stabilizator pionowy działa. Dodatkowo samo działo przeładowuje w dziewięć, siedem kropka dziewięć sekundy z załogą na poziomie eksperta, zrobioną pod kątem przeładowywania i pociski, które nas interesują. Podstawowy pocisk, co ciekawe, pod kątami trzydziestu stopni przebija pancerz dużo lepiej niż pocisk teoretycznie lepszy. Jak widzicie, jest to pięć milimetrów lepiej pod kątem trzydziestu stopni. Ale osobiście, gdy już się uda wygrindować ten pocisk M osiemdziesiąt dwa, który znaj-, znajduje się w pierwszej linii, więc najpierw zestaw naprawczy gaśnica i M osiemdziesiąt dwa, jak dla mnie, ja w ten sposób to grindowałem. Po uzbrojeniu się w pocisk M osiemdziesiąt dwa nie wróciłem ani razu do pocisku T trzydzieści trzy. Dlaczego? Ponieważ mamy tutaj sto trzydzieści siedem kropka dwa grama równoważnika trotylowego. Po wejściu w pancerz, a uwierzcie mi, przeważnie wejdziecie w pancerz przeciwnika, bardzo rzadko się zdarza, że przeciwnik odbije ten pocisk, jeżeli trafimy w odpowiednie miejsce oczywiście, no to w środku robi, w środku czołgu przeciwnika robi się zupa pomidorowa. Przy takiej masie pocisku i takim równoważniku trotylowym po prostu praktycznie będziemy one-shotować bardzo dużo czołgów przeciwnika. Nawet jesteśmy w stanie poradzić sobie z tygrysami dwójkami, jeżeli bardzo dobrze strzelimy. Naprawdę tam trzeba być bardzo ostrożnym. No i ta stabilizacja pionowa naprawdę pomaga. Sam czołg jako tako nie jest zbyt mobilny, muszę wam powiedzieć. Niby prędkość maksymalna pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, ale udało mi się już zbadać i silnik, i przekładnię. I ten czołg jakoś super dobrze się nie porusza. No naprawdę grubych przeciwników będziemy mieli M trzysta cztery pocisk podkalibrowy, ale z niego nie korzystałem, jego jeszcze nie odblokowałem. Nie jest on mi do niczego potrzebny. M osiemdziesiąt dwa w zupełności na pięć siedem battery ratingu wystarcza. No i myślę, że o tym cudacznym czołgu tyle. I zobaczymy, najlepiej pokażę to, jak on się spisuje, jeżeli przeskoczymy sobie do akcji, także przeskoczymy sobie do pierwszej rundy. Witam w Stalingradzie w trybie dominacja, gram przeciwko Niemcom oraz Rosjanom. Po naszej stronie Wielka Brytania. Pojedziemy sobie lewą stroną do punktu Alfa i mam nadzieję, że stamtąd będziemy obserwować, jak rozwinie się sytuacja, także przeskoczymy sobie prosto do akcji. Jak ktoś tutaj jest na Alfie, to na pewno. Proszę bardzo, mieliśmy farta. Jeszcze coś tam jest. Okej, tego się oczywiście nie spodziewałem. No, chowaj się. O nie.
To się nie ma szans udać. To się nie ma szans udać, żebym się zdążył tutaj naprawić. Wiemy tylko tyle, że gościu nas nie widzi. O, ale mam wielką dziurę. Jestem ciekawy, z czego to dostaliśmy. Ja pierdzielę. <laughs> O, coś go tutaj zaatakowało. Dobrze, M osiemnaście. Zaraz ci pomogę, zaraz ci pomogę.
Wróg przejął inicjatywę.
T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć zostało z... Nie, to nie on. Mamy go. Ale jaja. Naprawdę niesamowite jaja. Okej, tutaj coś mamy. Teraz ten wrak mi przeszkadza, żeby tam wyjechać. Okej, dobra, jak na życzenie.
Przejęliśmy strefę.
Gościu sobie z tym czołgiem tutaj poradził, rozwalił go, czy nie? Przejdziemy? No, come on, Kowal. Dawaj, wiem, że przejedziesz. Przejechaliśmy, dobra. Teraz bardzo ryzykownie. Czyli dostaliśmy ze sto dwudziestki dwójki z K W sto dwadzieścia dwa, jakby nie patrzeć. Ja pierdzielę. Tutaj bardzo niewykluczone, że jakiś Panzer cztery H albo Nashorn. Muszę sobie zmienić pozycję, bo mi troszeczkę niewygodnie. O, tak jest.
Uwaga na wskazany kwadrat.
Na spokojnie, nigdzie nam się nie spieszy.
Uwaga na wskazany kwadrat.
Alfa i Charlie jest nasza. Tutaj ktoś nam każe uważać na ten kwadrat. Niewykluczone, że przed nami tutaj ktoś jest. Dobra. Myślę, że tutaj na wprost jak pojadę, na tyle mogę zaryzykować. Mój strzał wyparował, oczywiście, nawet nie ma śladu na jego... Jest ślad na jego pancerzu, ale mój strzał wyparował, oczywiście. Który to już raz. Zniszczylibyśmy się przynajmniej nawzajem. Dobra, jedziemy jeszcze raz. Come on. <laughs> Come on! No. Cała alfa jest niekryta w tym momencie. Nashorn dalej tam jest, skubaniec. Już będziemy musieli na niego uważać. Stoimy tutaj trochę, nie ma się co spieszyć. I tak mamy przewagę punktową i w ludziach.
Hmm. Na jego miejscu po przejęciu alfy schowałbym się w budynkach w kwadratach C sześć powiedzmy i okolicach. Już samolot, może by tego Nashorna. Napiszmy mu. A D cztery zniszczyło I S A jeden, który prawdopodobnie przejął alfę. Dobra, ja się nie zamierzam krępować, przejmujemy alfę. Biorąc pod uwagę, że oni teraz przejmują punkt B, to niefortunnie. Jest, ktoś nasz Horna zniszczył. Ale to w ogóle nie w tym miejscu, czyli chłop się musiał przemieścić po prostu. Przejmiemy sobie alfę. Dobra, tutaj wyjedziemy kawałek. No tam jeszcze parę osób się raczej będzie respić. A jeżeli już to pewnie w samoloty wskoczą. Na ich miejscu bym tak zrobił. A, więc dość ciekawa sytuacja już w pierwszej rundzie, ale ogólnie statystyki patrzą, no tak jak widzieliście, po prostu jeżdżę i, i nie trafiałem na przeciwników. Jak trafiłem na jednego gościa, już faktycznie to mnie rozwalił. Yy, ale przetrwaliśmy trafienie ze sto dwudziestki dwójki w wieżę, więc jest okej. Zbadaliśmy silnik, więc teraz już ze zbadanym silnikiem będziemy jeździć. Witam na Synaju w trybie bitwa, gram przeciwko Niemcom oraz Rosjanom, po naszej stronie Wielka Brytania oraz Japonia. Delikatny uptier na sześć trzy na to wygląda, no zobaczymy w każdym razie co spotkamy. Jedziemy na prawą stronę, prawy dolny róg kwadratu B jeden. No i zobaczymy jak rozwinie się sytuacja, także przeskoczymy sobie prosto do akcji. Wzięliśmy teciaka niestety za późno, na szczęście ktoś go złapał i podpalił, bardzo dobrze. Ładnie, te dwadzieścia już tego teciaka zgasiło, to lewej flanki chyba nie będziemy mieć aż takiej. <clears throat> Okej, co to jest? Hu, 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 hu. Udało się ładnie wsadzić strzała w tego tygrysa.
Niestety słabo. Jedzie coś z I S S-em, czyżby P T siedemdziesiąt sześć B? Tak jest. I odwroty z pięćdziesiątek. Asysta może być. Nie wiem co to, ale spróbujemy to wykluczyć z walki. Nieuszkodzony. Złe trafienie z mojej strony, na pewno. Chybienie jeszcze, ja pierdzielę, zapomniałem, że to tak wolno leci. Hmm, czyżby to było T czterdzieści cztery? Ciężko mi powiedzieć. Dobra, pięćdziesiątki. Szkoda strzelać. Jeżeli to jest T czterdzieści cztery, to muszę go trafić w wieżę. Wydawało mi się, że to jest yy, K W osiemdziesiąt pięć, ale się jak widać przeliczyłem. Okej. Eee, skąd? No nie. Dobra. Ważne, że przeżyliśmy. Dostaliśmy potężne trafienie z Nashorna. A, za trzydzieści sekund postaram się go zlikwidować. Na szczęście tylko dwóch członków załogi straciłem. Nie więcej.
Und ausgerechnet Himmler!
A few moments later.
Nashorn dalej tutaj na mnie czeka. To bardzo niedobrze. Dobra, zaczął się ruszać. To może być nasz, nasze okienko. Albo i nie. Okej. Pozdrawiam w-, Buźka W N B. Pozdrawiam serdecznie. No w końcu.
Ładuj, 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 ładuj. Dobra. Jeszcze nasz horn, tak? Już on jest. Ma rozwalony zamek działa, jego strzał wyparował. Dobra. Nasz horn usunięty. Nie jest źle, jak na razie. Naprawdę nie jest źle. Panzer cztery. Zaryzykuję, bo mam świetny wsteczny. Tylko dowódca. Trudno. Kometa jedynka. Zaznaczymy komecie, że tutaj jest Panzer cztery.
Uwaga na wskazany kwadrat.
Tak jest, kometa już wie, co się dzieje. Pantera A. Niedobrze. Jeszcze chybiłem. Teraz jestem martwy! Nie wcelujesz, nie wcelujesz, nie wcelujesz. Nie wcelował, ale ja. I ja też nie. Wieża bokiem. Jedź, jedź, jedź. Uh. Ale skusiłem ten strzał, ja pierdzielę, no milimetry. Wow, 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 wow. Coś mi zarzuciło na piachu. Bardzo zły samolot. Panzer cztery tutaj jeszcze funkcjonuje, ale jaja. Tego się nie spodziewałem. Bo ta kometa musiała jej nie rozwalić, musiała przegrać, ale jaja. Okej, jedziemy dalej. <laughs> To jest jedna z tych map, która jest absolutnie bez sensu moim zdaniem w tym trybie, bo trzeba się po prostu nawzajem wykrwawić, nie da się zrobić nic innego. No nie da się przejąć punktu alfa, jeżeli oni się respią po jego prawej i lewej stronie. W odległości paruset metrów, no to jest bez sensu. Ahaha, nie zdążyłem, zauważyłem go w ostatnim momencie. No dobra, to wjedziemy jeszcze raz. No i niestety M osiemnaście została zniszczona przez to Panzer cztery slash siedemdziesiąt. Boję się tego przedniego pancerza tego pojazdu, naprawdę. Jeżeli bym był w stanie, to chętnie bym wywalił mu lufę działa najpierw i dopiero później się zastanawiał i próbował wcelować w to okienko życia, ten włas kierowcy.
O, dobra, został zniszczony przez Jumbo, musiał go dorwać od boku. I zarąbiście. No, przerzedziło się sporo, więc powinniśmy mieć już ładną okazję, żeby na tą alfę podjechać gdzieś i niekoniecznie ją przejmować, tylko po prostu się tam gdzieś zaszyć i osłaniać punkt. A, i podjazd naszych. Zobaczmy, czy przyciągnę te bomby, czy nie. Na razie wydaje mi się, że może nie leci na mnie. Ajajaj, ale wielką tą bombę zrzucił, ja pierdzielę. I dobrze. Został zestrzelony. No i to już jest koniec, jakby nie patrzeć, że naprawdę nie mają ludzi, żeby grać, więc to drugie użycie tego czołgu tak de facto bez sensu. Nic takiego nim nie zdążyłem zrobić. Niestety nie jest zbyt szybki, więc nie zdążyłem dojechać tutaj z powrotem, a w tym czasie nasz team po prostu wymiótł już resztę przeciwników. No i wygląda na to, że koniec. Koniec. Stracili wszystkie jednostki, zanim zdążyli przejąć punkt. O to mi chodzi w bezsensowności tego trybu. Ach, no ale nic!
Ich werde dominiert von Aggression und Hass.